Cześć, z tej strony Karion, C sześćdziesiąt cztery portal kropka p l. Za chwilę święta, a nie byłoby fajnie po świętach usiąść wspólnie i pooglądać y, trochę dem na Commodorka, polskich produkcji? Obejrzyjcie tą zapowiedź, bo razem z grupą Boom mamy fajny pomysł. Pomysł tak naprawdę jest y, chłopaków z grupy Boom, Stefana Herdoga i Grasshoppera. Chłopaki pewnie pomyśleli, po co mają dema oglądać sami, skoro mogą streamować to i oglądać z całą resztą nas, komodorowców. Super pomysł, panowie. My jako portal podłączamy się, żeby temat rozreklamować. Słuchajcie, po świętach, dwudziestego siódmego grudnia, niedziela, godzina dwudziesta, na kanale chłopaków z Boom. Kilkanaście demek. Z tego, co słyszałem od, od chłopaków, to myślę, że dwie godziny to jak nic nam zleci na oglądaniu. Tylko polskie produkcje. Parados, Quartet, Elysium, Tabu, Arise, Fatum, wiele, wiele innych. Steffan podpowiedział mi, że pomysł jest taki, żeby puszczać produkcję tych ludzi, którzy są nadal aktywni, także zapraszamy wszystkich miłośników demosceny Commodore i Commodora sześćdziesiąt cztery w szczególności. Wiem z dobrych źródeł, że dinozaury, dinozaury, które bywały u nas na Moonshine Dragons, chcą wpaść na tego streama. Zapraszamy wszystkich komodorowców, atarowców, spektrumowców, amigowców. Dołączcie do nas dwudziestego siódmego niedziela, godzina dwudziesta. Jak widzicie poniżej, Steffan już składa sprzęt, już montuje, już robi próby i mamy nadzieję, że wszystkie techniczne aspekty będą dopięte na ostatni guzik. Zapraszamy, dołączcie do nas po świętach. Cześć, do zobaczenia, do usłyszenia.